Witam serdecznie, moje drogie Star Warsiaki. Dzisiaj pomówimy sobie już o czwartym odcinku, już właściwie połowa serialu, połowa pierwszego sezonu za nami. Tym razem odcinek pod tytułem Upadły Jedi, Fallen Jedi. Więc tak jak w poprzednim odcinku zostawiliśmy dziewczyny na właśnie na powierzchni planety, wraz z Ujenem próbują one naprawić komunikację, żeby dać znać Herze, że tutaj się dzieją złe rzeczy, żeby wpadała z całą bandą, no to tutaj dziewczyny właśnie próbują naprawić komunikację w statku. I pierwszy zgrzyt pojawia się, taki pierwsza niepewność naszych właśnie dwóch bohaterek, ponieważ Ahsoka mówi do Sabine, że możliwe, że będą musieli oni poświęcić cel, jakim jest odnalezienie Ezry, po to, żeby właśnie yy, ci źli nie mogli właśnie dotrzeć do generała, admirała Thrawna. Co ten generał mi chodzi, chodzi po głowie? Chyba mi generał Syndulla chodzi po głowie. <laughs> Więc e, no tutaj oczywiście Ahsoka pyta, no czy mogę na ciebie liczyć, że w razie czego, no to ten. O, tamta mówi oczywiście, tak, tak, możesz na mnie liczyć, jak zawsze możesz na mnie liczyć. No jak szybko się przekonamy, nie do końca będzie mogła na nią w tej kwestii liczyć. Statek zostaje zaatakowany początkowo przez pachołów, którymi tam szybko dziewczyny się rozprawiają, ale statek zostaje bardziej zniszczony, więc Ujen musi jeszcze dłużej popracować nad przywróceniem tej komunikacji, a dziewczyny wyruszają właśnie w stronę mapy, w stronę tych naszych złych, no żeby po prostu pokrzyżować im plany, lecą przez ten las. W międzyczasie generał Syndulla ma w swojej zgrabnej pupie to, co mówili jej tam przywódcy wcześniej, tak, łącznie z Mon Mothmą, że nie może ona wyruszyć na pomoc, po prostu bierze swój statek, bierze swojego syna, no po prostu matka roku, wiedząc, że no raczej dzieje się tam, dzieją się tam niebezpieczne rzeczy, zabiera ze sobą małe dziecko, no ale <laughs> zabiera swojego syna i kilku też innych właśnie pilotów X-Wingów, bodajże pięć chyba tam, i wyruszają taką małą grupą właśnie na pomoc dziewczynom. W międzyczasie siostra Nocy wraz tam z Bailanem biorą tą mapę i zaczynają obliczać trajektorię lotu do tej odległej galaktyki, do tej nowej galaktyki, gdzie ma się znajdować właśnie admirał Thrawn. I to jest troszeczkę dziwne, bo się tak zastanawiałem, oni przecież już mają od iluś odcinków tą mapę, już ją wcześniej pokazywano, ją odpalano i pojawiała się ta wielka kopuła taka, która pokazywała drogę do tej odległej galaktyki. I się zastanawiałem, dlaczego oni wcześniej nie, nie zrobili tych obliczeń po prostu i kiedy już będą mieli gotowy ten swój wielki hipernapęd, to po prostu wtedy wprowadzili kom- w komputer te wszystkie rzeczy i po prostu od razu polecieli, ale no wiecie, to też tu jest taka dramaturgia, bo mamy widoczny taki ekran, gdzie on się zapełnia, kiedy ten, te obliczenia do skoku są robione, więc wtedy wiecie, nasze bohaterki walczą z czasem, czy zdążą i tak dalej. No rozumiem, że to jakby w kwestiach dramaturgii, ale jest to takie na logikę troszeczkę bez większego sensu.
I kiedy dziewczyny biegną tam właśnie do, do właśnie do Baylena, żeby tam ich powstrzymać w obliczeniach w tego skoku, no to spotykają w lesie <clears throat> Shin Hati oraz Maroka, tych złych. No i dziewczyny tutaj się dzielą, pojedynki jeden na jednego. Shin Hati walczy z Sabine, natomiast Ahsoka walczy z tym Marokiem. I myślałem, że tytuł Upadły Jedi będzie się odnosić właśnie do tego Maroka, że w końcu poznamy jego tożsamość. No i można powiedzieć, że <laughs> troszeczkę poznaliśmy. A mianowicie, kiedy właśnie Ahsoka z nim walczy i go pokonuje w końcu, przecina go, to jakby z tego stroju, z tej całej jego zbroi wypada taki jakby dym zielony. Wypada taki dym zielony, widać, że ta jego zbroja cała się zaczyna jakby zapadać i ten dym jakby ucieka z niego. Więc no moje przypuszczenie jest takie, że po prostu jest to jakaś forma tych czarów właśnie naszej siostry nocy, bo one tego typu rzeczami, one zresztą potrafiły jakoś tam, pamiętam w grze Fallen Order chociażby, ale też w serialach animowanych, one potrafiły ożywiać, że tak powiem, trupy, robić takie zombiaki, więc wygląda, że tutaj nie stoi, wiecie, jakaś nie wiadomo jaka postać za tym Marokiem. E, Może jego, może jakaś dusza właśnie jakiegoś innego Jedi, tak? Ale no niestety nie jest to tak, że pod tym znajduje się Ezra, czy tam, nie wiem, czy wiele tych różnych domysłów było. No po prostu widocznie to są jakieś właśnie czary naszej złej pani i troszeczkę rozczarowanko. W sensie, no to może być jakoś jeszcze w tym serialu opowiedziane, dopowiedziane, pociągnięte, ale no póki co to troszeczkę się rozczarowałem, że to nie jest chociażby jakaś nowa postać, której wcześniej nie znaliśmy. No ale no ta, tak to jest. I kiedy Ahsoka pokonuje właśnie tego Maroka, no to Sabine dalej walczy właśnie z tą Shin Hati i tak dalej. Tam na początku próbuje do niej strzelać, później wyciąga miecz świetlny i mówi Ahsoce, że biegnij, idź ich powstrzymać, ja tutaj sobie z nią dam radę. Tutaj taka kolejna dosyć głupia akcja, ponieważ ta Shin Hati zaczyna wygrywać z naszą właśnie Sabine, zaczyna wygrywać, na co tamta wyciąga do niej rękę, jakby chciała użyć mocy, przez co tamta od razu, no nic się nie dzieje, więc tamta od razu mówi, a nie masz mocy i tam y, głupia jesteś i w ogóle nikt cię nie lubi. <laughs> Po czym tamta do niej po prostu strzela z jakiejś tam, wy, wytrąca jej miecz z jej e, ręki przy pomocy jakiegoś tam, wiecie, strzałki jakiejś mandaloriańskiej. E, I tamta zamiast po prostu podnieść ten miecz, nawet przy pomocy użycia mocy właśnie, i po prostu ją zaciukać, bo Sabine leży na ziemi. No właściwie poza tym, że do niej strzeliła tą strzałką, to nic więcej jej tam specjalnie nie zrobiła. Nie wiem, tamta nagle nie, zna- nie znalazła się w jakimś śmiertelnym zagrożeniu, ale postanawia niczym Batman zniknąć w jakichś kłębach dymu. <laughs> No i więc tak, nie wiesz, to co, to Sabine niby tu wygrała? Dlaczego w ogóle? Tam, tamta jej tylko broń wytrąciła na chwilę, tam mogła sobie podnieść, nawet się nie musiała przecież po nią schylać. Sabine nie, nie potrafi używać mocy, więc nie przyciągnęłaby tego miecza do siebie ani nic takiego. No, raz, raz ją zaskoczyła tym wytrąceniem miecza, ale no przecież chyba drugi raz by się na to nie dała nabrać, <laughs> więc to było takie dziwne.
No i a Ahsoka zaczyna walczyć właśnie, kiedy to odliczenie, jest to odliczanie te, do tego, e, kiedy te współrzędne już będą gotowe, no to nasza właśnie Ahsoka walczy z tym Bailanem. E, I później właśnie dziewczyny, obie dziewczyny, czyli Shin Hati i Sabine, pojawiają się jakby na tej arenie. Na początku pojawia się ta Shin Hati, więc Ahsoka jest troszeczkę zaniepokojona, że chyba mogło się coś stać z Sabine, więc rzuca nią jak szmatą tam o jakieś skały tą dziewczyną, no ale <clears throat> kiedy już właściwie Ahsoka ma zostać pokonana, bo to się dzieje na tym wielkim klifie, ona wyciąga jakby tą mapę, więc to, odli- to odliczanie jakby zostaje zerwane, tam nie mogą przeliczyć tego skoku. <clears throat> No ale pojawia się Sabine, która trzyma tą mapę w ręku, która gdzieś tam po drodze wypadła, trzyma ją w ręku i może ją zniszczyć. Czyli to, o czym mówiła na początku odcinka i Ahsoka, że no może tak będzie trzeba zrobić, że żeby nie powrócił ten admirał Thrawn, no to trzeba będzie zniszczyć tą mapę, no i niestety Ezry nie uratujemy, ale no ale też przez to uratujemy całą galaktykę przed kolejną wojną. Na co oczywiście, czego oczywiście Sabine do jasnej cholery nie robi, tak? No ale też by nam się skończył serial, <laughs> więc jak rozumiem. No nie robi, nie robi tego, a Baylan po prostu zrzuca Ahsokę z tego, z tego klifu. Po czym proponuje Sabine, że w sumie to zabierz się z nami. Ja wiem, że szukasz Ezry Bridgera, że go tam lubisz, że dla ciebie jak brat jest i w ogóle, na co Sabine się po prostu zgadza z nimi podążyć do tej nowej galaktyki. Tam jeszcze ta blondyna, <laughs> ona mnie zaczyna, ta, ta Shin Hati mnie zaczyna wkurzać. Ta dziewczyna, ta aktorka, nie mam nic oczywiście do aktorki, ale <laughs> ciągle z takimi wywalonymi gałami na wszystkich się patrzy i tak mało co mówi, tylko tak na każdego się patrzy, jakby chciała go spiorunować wzrokiem. E, więc ona tam na, e, troszeczkę jeszcze Sabiny e, poddusza, no ale Baylan mówi, zostaw ją, ja jej obiecałem tutaj, złożyłem przysięgę, więc musimy e, dotrzymać tej przysięgi. W, tak, wiecie, w przeciwieństwie do tego, że Ahsoka nigdy nie dotrzymywała jakby danej jej słowa. Ale z drugiej strony Sabine obiecała jej, że w takim, w takiej właśnie jak się znajdą sytuacji, to też jej będzie po jej stronie i wiecie, i powinna zniszczyć tą mapę, ale też nie zrobiła tego, <laughs> więc, e, więc w sumie są, wydaje mi się, kwita. Więc Baylan bierze tą mapę, te obliczenia zostają skończone, po czym niszczy tą właśnie tą mapę, jak sam mówi, po to, żeby nikt za nimi e, po prostu nie podążył, e, więc już obliczenia są zrobione, już mają skakać w nadprzestrzeń. Wtedy się, wtedy się pojawia Hera wraz z tymi e, właśnie pozostałymi e, ludźmi z Nowej Republiki, e, żeby to powstrzymać, no ale jest już właściwie za późno, kiedy oni się pojawiają na orbicie tej planety, tak, nad tą planetą, no to tamci wykonują skok.
Nadprzestrzenny, ten bardzo daleki, tak, do odległej galaktyki i tam nagle te statki zaczynają wariować, się rozbijać o siebie, ale oczywiście Herze i jeszcze bodajże dwóm innym statkom nic się nie dzieje. No ale jest już za późno. Na koniec odcinka powiem wam dosyć szokująca, w sensie no taka dziwna bardzo rzecz, ponieważ Ahsoka budzi się w jakby w dziwnym bardzo miejscu. Trochę mi to przypomina, chyba to będzie to, świat między światami, który był też w Rebeliantach, jak to Ezra właśnie wyciągnął, tak naprawdę uratował Ahsokę pod koniec właśnie Rebeliantów. No i w, właśnie w tym miejscu Ahsoka spotyka swojego dawnego mistrza, samego Anakina Skywalkera. I tutaj gra go normalnie Hayden Christensen albo jakiś inny aktor, <laughs> ponieważ jest twarz zrobiona w C G I. I no wygląda ona słabo. Pojawia się dosłownie przez ułamek, ostatni, ostatni właściwie, ostatnia właściwie scena tego odcinka. Wygląda słabo i bardzo dziwny zabieg, ponieważ już Hayden Christensen wrócił do roli Anakina w Obi-Wanie i oczywiście no, wyglądał on tam starzej niż y, powinien jakby wyglądać, ale chyba wolałem to rozwiązanie, żeby wziąć tego aktora. On mimo wszystko nie jakoś, wiecie, no to nie jest tak, że nagle jest teraz ma osiemdziesiąt lat. E, zwłaszcza, że chyba bardziej by to pasowało nawet do tego, żeby Anakin teraz już jako duch, tak, mocy gdzieś tam między światami się pojawił w troszeczkę starszej wersji, niż jak miało to miejsce chociażby w Obi-Wanie, gdzie pojawił się on w retrospekcji, ale tam mu nikt nie robił C G I twarzy, więc nie wiem, czy Hayden Christensen nie mógł się pojawić na planie, jakiemuś innemu aktorowi musieli ten ryj dokleić, ale wygląda to, no nie wygląda to dobrze. I tak się właściwie odcinek kończy, że Ahsoka jest bardzo zdziwiona, że spotyka swojego dawnego e, mistrza. E, no moje przypuszczenie jest takie, że dzięki temu światu właśnie między światami, tak jak mieliśmy właśnie w Rebeliantach, w ten sposób Ahsoka właśnie mm, będzie mogła mm, <clears throat> wyruszyć e, i pomóc Sabine oraz e, spotkać pewnie Ezrę Bridgera w przyszłym odcinku oraz e, admirała Thrawna. Więc skoro ta mapa jest jakby już nieosiągalna, nie mogą, nie mogą z niej skorzystać, to wydaje mi się, że Anakin może jej pokaże drogę właśnie między tymi światami, jak ona może się dostać do tej <clears throat> jeszcze innej, jeszcze innej, zupełnie innej galaktyki. E, no, powiem tak, jestem troszeczkę zaniepokojony, jeżeli to się tak wydarzy, że po prostu, wiecie, między światami jest teleport. Chociaż ja wiem, że w Rebeliantach tak troszeczkę już to pod, no jakby było to pokazane, tak, że przecież jakby Ezra się właściwie cofnął w czasie i Ahsokę <laughs> wyciągnął wtedy. Więc no nie wiem, albo może właśnie, nie wiem, cofniemy się do jakiegoś momentu takiego, żeby e, na przykład Ahsoka mogła, nie wiem, zapobiec temu wszystkiemu, co się wydarzyło. Nie wiem, dziwne mi się to wydaje, no ale też jakby myślę, że to będzie na zasadzie takiej, że no Ahsoka Spotka znowu Sabine i resztę tam tej ekipy złej i po prostu będzie musiała w końcu stanąć twarzą w twarz z wielkim admirałem Thrawnem. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, jak wam się ten odcinek podobał, co wy myślicie, w jaką stronę to pójdzie, co myślicie o tej całej akcji z tym Marokiem, bo tak jak mówię, troszeczkę jestem zawie- zawiedziony tym wszystkim, chociaż tak jak mówię, no może coś tam się więcej wyjaśni. A no, piąty odcinek już za tydzień, moi drodzy, na pewno go omówimy, więc dziękuję wam bardzo za dzisiaj. I to tyle. Jeżeli wam się podobało i chcecie zostać na dłużej, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. A ja się już z wami żegnam. Kłania się Ormando, a nie, przepraszam. <laughs> Co ty, co ty debilu gadasz? Niech moc będzie z wami.